Kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie z tego wyjątkowego miejsca, bo otóż znajdujemy się w miejscu, które stanie się miejscem modlitwy. Będzie to oratorium, kaplica Domu Towarzyszenia Duchowego Nazaret. Jak widzicie, jest tu jeszcze wiele do zrobienia, ale podobnie jak wiele jest do zrobienia tutaj, to wiele jest jeszcze do zrobienia w naszym życiu duchowym. Rozpoczęliśmy post, Wielki Post, i on staje się taką okazją do trochę przemeblowania swojego życia, szczególnie do przemeblowania swojego życia duchowego, życia wiary. Do pokuty i nawrócenia wzywa nas ten czas, ale też do poszerzenia świadomości tego, czym jest modlitwa i jak modlitwa powinna wyglądać. Dlatego zapraszamy Was na wyjątkowe spotkanie. Spotkanie z księdzem doktorem Łukaszem Knosalą na temat medytacji chrześcijańskiej, ale ksiądz Łukasz porówna trochę nam, pokaże, jakie są różnice, choćby z medytacją buddyjską zen, czy jakąś inną formą wschodniej medytacji. I zobaczymy, na czym opiera się nasza duchowość, duchowość chrześcijańska. Myślę, że to będzie bardzo inspirujące spotkanie, które pomoże nam zrozumieć i da nam pewien porządek, pewien ład, wprowadzi, ufam, w nasze rozumienie modlitwy i medytacji. Dlatego zapraszam serdecznie Was wszystkich, każdego z Was, na godzinę 19 do Świetlicy Wiejskiej 13 marca, tutaj do Jemielnicy. Niech nie zabraknie tam Ciebie. Zapraszamy.